Siemka, siemka. Właśnie otwarza się ostatnia cutscenka, jaką widzieliśmy w poprzednim odcinku.
No one can stop me from finishing my work. And you, hunter of memories, you will no longer. Huh? Oh. No. No. Oh.
I tak jak mówiłem na końcu, idziemy sprawdzić, jak wygląda ciało doktorka. No przy okazji, bo ee, myślałem, że gorzej. Jakieś rozchlastane będzie czy coś. No, but. Co on tu robi? A tu jesteśmy, gdzie zaczęła się... Gdzie, aha, do, gdzie do tych trumien wodziliśmy na początku. W pierwszym odcinku.
Bad! It's Nilin. Can you hear me? We'll get you out of here.
Quaid. He's out of my head. Thank you.
Yes. Thank you, Memory Hunter. Thank you for opening the doors.
Johnny Greenteeth. You weren't just the subject of an experiment, were you? Doctor Green.
So empty. So true. The past is a foreign country.
I'll see that everyone learns what was done to you here.
We were monsters, but at least we were free. He wanted to turn us into his slaves.
Quaid is dead. It's over now.
Code Black authentication accepted. Auto-destruct sequence initiated.
No pięknie.
Yes, it's over. Sebastian has paid. Now it's your turn, Memory Hunter. Then it'll be mine. All of this horror will be forgotten in the flames!
No i teraz mam z nim walczyć?
Me in her skin.
Od sojusznika po wroga, no typowe.
They look down. I see you. More! Yeah!
Oj, to był zły pomysł.
It's our Legion mine.
Już wiem, jak co mam zrobić.
Hydra will be victorious.
Mm, to. Przydałoby się doładować dwie umiejętności. Ogłuszanie i... No i seria ataków. Nie pamiętam, jakie to ma nazwy w ogóle. Kurde, wkurzające jest to, że wystarczy nieodpowiedniego gościa uderzyć i już kombo znika. O, jest, dobra. Mm, to jest... To. Już mi się mylą te ikonki. Gdzie jest Johnny? Ty, Johnny'ego nie widzę, no kur... A tu jest. Kurde, zma... Ja je...
We will kill you in his name. Call upon her as death the savior. Hydra will be victorious.
Dobra. Jest Johnny. Okej. Kiedy mija y, czas samozniszczenia placówki? Mamy to.
Kozak nie mimo wszystko. Jakiem kle- klepał. Jen, jaki brutal. Zabił go.
Nilin, Johnny has ordered the destruction of the laboratories. Everything's going to blow. You need to leave.
Kurde. Kto jeszcze będzie musiał zginąć przez nas? Ludzkość to wadliwa seria wolnych ludzi, nieodwracalnie odosobnionych z powodu swojej subiektywności. Simone de Beauvoir. Epizod siódmy. Chyba.
The fog of La Bastille has been lifted from me. I can see clearly now. Memorize, Sensen, the Leapers, these horrible secret experiments, it's all connected. I feel compelled to puncture this false utopia and rip it apart. I must find the conception cube at the heart of Charles Cartier Wells's Monopolis. That's where the Sensen curse is kept. Warm and nurtured, immersed in the cobalt glow of the Memorize central servers. Nothing will stop me from accomplishing this. Not the murderous machines, not the yabbering leapers, not the father I cannot recollect.
No, epizod siódmy. Czyli teraz idziemy po tatusia, tak? Fajnie. Raj utracony. Jeszcze dziś grałem sobie Assassin's Creed Brotherhood. Na konsoli <laughs> właśnie miałem misję z takim tytułem. Raj utracony. To była ostatnia misja po u Kateriny. Jak się tam ponad siedemdziesiąt pięć procent misji synchronizowało na sto procent. No to dla tych, co grali, to powinni wiedzieć, o co chodzi.
Make Memorize implode so the world forgets.
A, to znowu Olga nas podrzuciła.
Right down to Cartier Wells' name. We're gonna drink a toast to David when this is all over.
Mam nadzieję, że po skończeniu, po skończeniu gry będą wypisane tam poziomy i będziemy mogli w każdej chwili wrócić do danego epizodu.
Thank you, Olga.
Wow, what a recruit. I should have got you to enlist her earlier.
I mam nadzieję, że będą wypisane ten e, znajdźki, gdzie,
Okay, let's focus. You need to find and access the central security post in Nemopolis.
gdzie ile na jakim poziomie było epizodzie. To tak, jakbym chciał e, kiedyś zdobyć parę achievementów, no, w Steamie, nie? To zawsze to ułatwia sprawę, mimo wszystko. Lepsze to niż, kurczę, od początku grać
Reconfigure. No,
i szukać w miejscach, w epizodach, których już na przykład wszystkie zebrałem, nie? A o tym nie wiem. To jest ten koleś z helikopteru chyba, nie?
I think I... What... What was it? Ah! But that woman! I know her. She's dangerous! She... She was here before. Oh, no, no she, she wasn't. We must stop her! Stop her now! There! Get her! Got to stop her! Get her now! Yes, sir. Get her now!
Jakim cudem on jeszcze dowodzi, skoro widzę, że ma problemy z Sensenem.
Trace! Crazy and indestructible. I always pick the easy one.
Te zawsze. A i nie to. Tylko to. Tarcza nie działa. Hm. Pięknie. Tutaj. Eee, to. To jest to. Tak, to jest to. Aj, pomyliłem sobie klawisze.
Narka. Kurde. Trochę rzeźbi. <gasps> No fucking way. No na pewno, jeszcze ty. Po prostu świetnie. Wow. Nie chcę was, tylko chcę... Jego chciałem.
You'll be sorry you...
No wstawaj, wstawaj. No.
Guess who's going to feel some pain? Like that, don't you? Fuck, doesn't it?
Ups.
Tables are turning, little lady.
No, przynajmniej robota mamy z głowy. Przepraszam. Mecha.
Get her in your face. Let's get done with her quick. Get closer. Buddy. I can't see it. Hey, low blow. Airborne four. You're no.
Ostatni. W końcu. No nie. Pff. Jeszcze sobie pomyliłem. Pod koniec, no. Wstyd.
Nilin, you must run down Riddlehead and steal the access protocols to the Conception Cube. There's good news. This time he's on foot.
And the bad news?
His memory is splintered. He's practically a leaper. You must act quickly.
Jak mi przykro.
How do I catch him?
He's headed for the main security post found on the hundred and third floor. Use the freight lift to intercept him.
No dobra. Ale najpierw przeczesę te... Prze... Prze... Przeczeszę teren. Sprawdzić, czy nie ma tu żadnego pasożyta albo znajdźki. Ale nic nie słyszę, nic nie widzę, więc okej.
Unlock activated. Please mind the platform edge during descent.
No, dobra, zapamiętałem wielkość i co? W związku z tym? O Jezusicku, jeszcze ciebie brakowało. Kurde, no to trochę posiedzę w tej windzie. Ej, zostaw mnie, no. Ten jest bardziej brutalniejszy od pierwszego, z którym walczyłem. Pierwszego i póki co ostatniego. I chyba twardszy jest. Niestety. Nie mogę ci... Nie. Nie, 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 nie. Kiszka. Okej, jeszcze tak dwa razy. Fajnie, nie? <laughs> Ekstra. Na co komu broń palna, skoro ma coś takiego? Okej, to trochę sprawniej poszło. Bo już nie czekam, aż mi się w pełni naładuje. I jeszcze... Okej. Te animacje są świetne. To są dopiero finishery. Z quick time eventami zawsze... Jak gdzieś, jest, jak gdzieś są quick time eventy, to... <sighs> Dodaję koloru, nie? Czy tylko ja tak uważam, czy nie? Suga sugi. <laughs> Sugusy rąbane. Okej, tam trzeba iść, ale jeszcze... Wiem, wiem, gdzie trzeba iść, spoko. Nie muszę nic wzmacniać sobie. Kurczę, kiszka, nic. Jak chcę, to nie ma.
O.
So Captain Trace has kept his position.
He's been concealing his illness, but he's totally cracking up now. Find him fast.
Pod schodami jakimś. O, przy jakim napisie? Triage room. No to tu. Aha, jeszcze tu są. Pięknie. Dawno z apteczki nie korzystałem. Iż dawno nie było potrzeby. Zawsze wychodziłem bez szwanku. No znaczy obrywałem, ale w trakcie walki zdążyłem. Słyszycie? Kurde, mam nadzieję, że w tym pomieszczeniu jest, a nie w tamtym. Oj, obawiam się, że jednak w tamtym został. Kurde. Chociaż i tak już dużo pominąłem z tego, co mi się wydaje. Niedawno właśnie oglądałem wcześniejszy odcinek, albo jeszcze wcześniejszy. No i nie wiem, jakim cudem nie słyszałem tego hałasu. Tego dźwięku tych pasożytów. Na nagraniu jak oglądałem, to jednak były słyszalne. No! Przecież klikałem, żeby zatrzymała.
Identification. Electronic components. Destination. Depository of spare parts.
No. Lepiej. Uff. Nie no, ja cały czas mam nadzieję, że jednak tutaj będzie. Nie ma go? Kur... A nie, jest, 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 jest. Moje maleństwo. Uff. O nie. O nie, wycieszę mikrofon.
Uf, zdążyłem. Jak ktoś mówił na zdrowie, to dziękuję. No, czekam na dokowanie.
Identification, compactor waste. Destination, recycling center.
O, dziękuję bardzo. Nic nie... O, chwila. A. Pod piątką koło niebieskiego kontenera. Hmm. No dobra, jedźmy.
Identification, liquid hydrogen batteries. Destination, hyperfuel basins.
Piątka jest tu. Niebieski... O, jest. Tam, tam, tam. Mhm. Czekam. Hello. Hmm. A się kiedy mam zatrzymać, bo nie wiem. Tutaj. Okej. Teraz tylko trafić. Dobra, jest. Mm. I hmm. Nie mogę nic tu zrobić. A, dobra.
Tyle kombinowania, żeby dojść do jakichś głupich drzwi, no. Pięknie. Do, do osmozy. Dobra. Co nas czeka w do osmozy? To wiecie, co teraz powiem. Tak, tak, w następnym odcinku, bla, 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 ale nudy, nie? No, to tyle. <laughs> Więc do następnego i dzięki za dziś. Hejka.